Ale piękna cisza. Chociaż od czasu do czasu. Niedzielny piękny poranek 28 stycznia 2024 roku. Proszę bardzo. Leszczyna. Chyba, no. O tak jakoś wygląda. To, o czym wczoraj mówiłam. Ale pięknie. Spacerujących całe mnóstwo. No bo jak się chciało Ance wylegiwać nie wiadomo do której godziny. A coś ostatnio z tym spaniem się porobiło, tak się dobrze śpi. No, trzeba poczekać na wiosnę, żeby śmigać wcześnie z samego ranka. No i temperatura przedwiosenna. Ja nie wiem, co to będzie. Wybrałam alejkę taką, którą też wybierają wszyscy ci, co z pieskami. Co z pieskami spacerują. No nic to. Będziemy sobie radzić w tych ekstremalnych, trudnych warunkach. Zobaczymy, czy umiem już mówić, <laughs> jak za plecami ktoś z pieskiem słucha. A temat to ja mam dzisiaj taki poważny, że aż trochę za poważny, jak na taki piękny dzień. No ale skoro komentujący podrzucają mi takie ciekawe tematy do rozważań, no to cóż, trzeba wykorzystać każdy moment. Prowokuje. Zastanawiam się, jak to jest, że czasami ktoś kogoś prowokuje, nie mając kompletnie takiego zamiaru. Bo rozumiem, że ktoś kogoś prowokuje, wyzwie go od idiotów, od cymbałów czy od innych tam, prowokuje go do zaczepki, albo ktoś kogoś w kolejce popchnie, albo niemiło się zachowa. No po prostu go prowokuje. Albo zajeżdża mu drogę bezczelnie, o tak, specjalnie. No to rozumiem, że go prowokuje do jakiejś reakcji. No, należy się spodziewać gwałtownej, może nawet niemiłej. A proszę bardzo, taki błękit się dzisiaj objawił. O, pięknie.
To rozumiem, że wtedy prowokujący musi spodziewać się jakiejś reakcji. Musi albo nawet może chce. Ale co się dzieje wtedy? Jakie to jest uczucie dziwne, kiedy prowokujący nie ma o tym zielonego pojęcia. Kiedy po prostu zupełnie się tego nie spodziewa.
Chodź, nie zaczepiaj pani.
O, to świetny ten pudelek, jaki przystojny pudelek, piękny. O, chciał może, żebym pogłaskała, no jak ręce obie zajęte. No ale miał wesołego właściciela, czy pies próbował sprowokować mnie do jakiejś reakcji. Jakie mogłaby być to reakcja? A co pan sobie wyobraża? Przecież w lesie tu nie wolno chodzić z psami, a pan chodzi z psem na smyczy i ten pies robi co chce. O, na przykład. Czy ten właściciel mógłby sprowokować moją reakcję taką? No ale jeśli pies nie rzucił się na mnie z agresją, to czemuż ja miałabym być niesympatyczna, prawda? Ale z całą pewnością ten człowiek nie spodziewałby się, że sprowokuje jakąkolwiek sytuację. I wracając jeszcze do głównego mojego, że tak powiem, wątku rozważań, kiedy zdarza się, że prowokujący nie ma zielonego pojęcia, że odczytany wiersz, przepiękny, może sprowokować człowieka do dziwnego komentarza. Do dziwnego, a czasami nieprzyjemnego, czasami zaczepnego, agresywnego. A ileż jest takich sytuacji, bo to się dzieje w świecie wirtualnym, można machnąć ręką i tylko się zdziwić. Jeśli nie podoba mi się coś, albo tembr głosu czytającego, albo wiersz, który został odczytany, no to po prostu go nie słucham, nie poznaję, mam to gdzieś i nic mnie to nie obchodzi. Kurczę. A jeżeli taka sytuacja wyzwala we mnie i prowokuje mnie do jakiejś agresji, do jakiegoś zachowania niemiłego, To tak sobie myślę, że taki ktoś powinien się chyba nad sobą zastanowić. Co mnie to obchodzi, niech się zastanawia albo nie, jego sprawa. Ale nigdy, przenigdy nie przestanę się dziwić, że takie coś może sprowokować człowieka do dziwnego zachowania, do dziwnej reakcji, napastliwej, niemiłej, takiej, która ma kogoś poniżyć, dotknąć, obrazić może nawet. No i tak właśnie dzisiaj przyszło mi to do głowy i nawet się zastanawiałam, czy warto zajmować się takim tematem, bo przecież tak pełno tego naokoło, szczególnie w nieograniczonym świecie wirtualnym, gdzie spokojnie można kogoś nawyzywać. No nie, no może już tak niespokojnie, może już trzeba się trochę zastanowić, bo ktoś może kogoś pozwać. No tak, no tak. Ale kto by się tam obawiał tego? Można spokojnie komuś sprawić przykrość, zaczepić go w nieelegancki sposób i pozostać bezkarnym. Ale nie chciałabym być tu zrozumiana jako urażona, obrażona księżniczka, której ktoś coś tam napisał i to ją tak uraziło. Nie. Nie bardzo uraziło, tylko bardziej zdziwiło. Bardziej zdziwiło, że komuś się po prostu chce zadać sobie trud i napisać tych kilka zdań na ten temat. <laughs> Ach, dziwny jest ten świat. Piękny. Piękny i dziwny. Jaka konkluzja? Że nigdy nie wiadomo, czym człowiek jeden sprowokuje <laughs> drugiego. Łagodnością, dobrocią, pięknem, wzruszeniem. Można sprowokować? Jak się okazuje, można. Och, pytanie tylko, kim są ci, którzy poczuli się sprowokowani do niemiłej reakcji.
Bo co innego jest wypowiedzieć swoje zdanie. Ależ mi się to nie podoba, co to za ckliwość, albo co to w ogóle otwarcie, otwarcie, rzetelnie, po prostu wypowiedzieć swoje zdanie. Ale w taki sposób, żeby zostawić ten margines osobie, do której się to kieruje, żeby pozostała przy swoim zdaniu, żeby nie poczuła się obrażona. Bo jeżeli jedynym argumentem jest obrazić kogoś, no to przepraszam bardzo, ale to nie jest argument w żadnej dyskusji. Jeśli powiem, że ktoś jest idiotą, cymbałem, nieukiem, głupkiem <laughs> i to są moje argumenty, żeby go przekonać, że nie ma racji, no to po prostu mogę to wszystko, co powiedziałem teraz, skierować do siebie. Tak uważam. A jak często się to dzieje, to przecież każdy wie. No i tyle w tym temacie. Prowokuje. A no widzicie Państwo, a ta osoba również sprowokowała mnie dzisiaj do tych wynurzeń. Ale daleka jestem, żeby taką osobę obrażać, poniżać, wyszydzać, wskazywać na jakieś jej braki, drwić. A po co mi to? A do czego mogłoby mi się to przydać? Takie paskudne emocje, brrr, jak najdalej od nich. Mogę tylko się zdziwić, zdziwić, jeszcze raz zdziwić. No i już. Jaka zatłoczona alejka. Wybrałam taką, żeby był spokój, ale proszę bardzo, ale przemogłam się. Nawet ci, którzy mnie mijali, strzęp tych moich mądrości po prostu usłyszeli. Prowokuje. Czasami nigdy nie wiadomo, co kogo sprowokuje i do czego. Samo słowo prowokuje już niesie z sobą taki element znaczeniowy, mało sympatyczny. Tak czy inaczej, warto się nad tym zastanowić. W której grupie jestem ja? Czy tej, która lubi poniżyć, dotknąć, urazić, stosując argumenty poniżej pasa? Czy może w tej drugiej grupie, która nie poczuje się sprowokowana do jakichś niemiłych reakcji, ale do wypowiedzenia swojego własnego zdania, swojej opinii. A proszę bardzo. I tym optymistycznym akcentem. Pięknego, spokojnego, radosnego dnia. Jeżeli ktoś nas do czegoś prowokuje, to niech będzie to tylko radość, dobro, życzliwość, pomoc na dłoni.